Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a dzisiaj zobaczymy pierwszy odcinek z serii Jak dobry był. Będziemy tu przytaczać cyfry, ale nie tylko zawodników, którzy już w NBA nie grają, jednak byli jej gwiazdami, bądź nie do końca spełnionymi gwiazdami i nie są na świeczniku wszystkich, tak jak na przykład Kobe Bryant czy Shaquille O'Neal, chociaż jeśli będziecie chcieli, to o nich też odcinek stworzę, ale przede wszystkim takich zawodników, powiedzmy, którzy byli All-Starami, ale jednak nie zostali tak dobrze zapamiętani jak inni zawodnicy z ich ery. A zaczniemy tą serię od mojego pierwszego ulubionego zawodnika w NBA, kiedy zaczynałem ją oglądać, czyli Big Bena Wallace'a. Ale zanim zaczniemy, pamiętajcie zostawić subskrypcję na kanale, żeby subiki się zgadzały i polubić ten film oraz skomentować, jakiego zawodnika następnego chcielibyście zobaczyć w tym cyklu. Nie przedłużając dalej, przejdźmy już do samego Big Bena. Big Ben zaczynał swoją karierę w roku 96. Niestety, jak wiemy, był to jeden z potężniejszych draftów. Zresztą widzicie, kto tam brał udział w nim. Kobe Bryant, Steve Nash, Allen Iverson, Stephon Marbury, Walker. No naprawdę plejada All-Starów, jeden z mocniejszych draftów ever. Uczelnią, którą ukończył Big Ben, była Virginia Tech. Grał tam na pozycji centra, łamane skrzydłowego, ale raczej centra, ponieważ jak wiemy, w rozgrywkach uczelnianych te wymiary nie robią aż tak dużej różnicy jak w NBA, ponieważ Big Ben był bardzo undersized centrem. Miał oficjalnie, tutaj macham paluszkami, wiecie, o co chodzi, 206 cm wzrostu, choć potem po latach przyznał, że bliżej mu do 201 cm wzrostu, ale na szczęście jego duże afro powiększało go wizualnie. I do tego miał 112 kg wyżyłowanego, napakowanego jak bomba atomowa ciała. Naprawdę. Dzięki temu niestety nie został wybrany w drafcie, ale swoją ciężką pracą doczłapał się i dostał angaż wtedy jeszcze Washington Bullets. Po trzech sezonach w Washington Bullets, którzy w międzyczasie zmienili nazwę na Wizards, przeszedł do Orlando Magic na jeden sezon. W ciągu jego najlepszych 4 lat, czyli okres 2002-2006, był czterokrotnie All-Starem, czterokrotnie zdobył nagrodę Defensive Player of the Year. On i Dikembe Mutombo to jedyni zawodnicy, którzy zdobyli ją czterokrotnie. Nikt więcej. Trzykrotnie, tam na przykład Dwight Howard, prawdopodobnie Rudy Gobert w tym roku zdobędzie trzecią, ale czterokrotnie tylko oni dwaj. Dodatkowo w sezonie 2001-2002 był liderem zbiórek w całej lidze ze średnią 13 zbiórek na mecz. Dodatkowo miał wtedy 3,5 bloku na mecz, co też dawało mu bycie liderem ligi w tej statystyce. Oraz w sezonie 2002-2003 był również liderem zbiórek ze średnią 15,4. Jak na swoje warunki fizycznie zbierał doskonale. Dodatkowo był tytanem obrony. Ja nie polubiłem go za to, że zdobywał tysiące punktów, ponieważ jego średnia kariery to tak naprawdę 5,7 punkta na mecz. No nie jest to olbrzymia. Jego najwyższa średnia punktów w sezonie to 9,7 punkta z 2004 roku. No, jak wiemy, nie jest to monstrualna liczba. Ale on był gwiazdą obrony. Naprawdę. Jego bloki to jest po prostu majstersztyk. Był tytanem obrony. Był w dzisiejszych czasach, gdyby dołożył rzut, który był jego największą bolączką, ponieważ true shooting miał na przestrzeni całej kariery 47% i 41,4% z linii osobistej. To jest tragedia, ale myślę, że przy dzisiejszych trenerach rzutowych mogłoby się coś z tego urodzić. Tam przez 18 sezonów tego nie poprawił, to no, było dość cienko. A mimo to myślę, żeby się odnalazł, ponieważ był pierwszym centrem, który płynnie zmieniał się przy graniu pick and rolli. W tamtych czasach, wiadomo, nie było tyle grania tych pick and rolli, co teraz, ale mimo to można odnaleźć nagrania, czy jeśli obejrzycie mecze z tamtego okresu, Ben Wallace genialnie switchował na tych pick and rollach, był w stanie przejść do zawodników obwodowych, stąd średnia jego przechwytów też była bardzo wysoka. On średnio w karierze ma 1,6 przechwytu na mecz i 2,1 bloku na mecz. To są bardzo wysokie liczby. Ben Wallace, jeśli chodzi o obronę, był prawdziwym juggernautem. Oczywiście jeszcze w sezonach 2002-2006 też czterokrotnie miał najwyższy defensive win shares w lidze, czyli był odpowiedzialny za najlepszą defensywę ligi. Dzięki niemu była największa zmiana w defensywie. Oczywiście nic nie trwa wiecznie. Po zdobyciu mistrzostwa w 2004 roku, gdzie oczywiście pokonali Lakersów i wtedy został kryptonitem na Shaquille'a O'Neala. Tylko Big Ben był w stanie powstrzymać Shaqa pod koszem. Naprawdę, w prime Shaqa myślę, że nie było zawodników, którzy mogli go dobrze utrzymać. Oczywiście Tim Duncan w miarę, ale nie był na tyle fizycznie mocny, żeby być w stanie powstrzymać Shaqa. A Ben Wallace nie dość, że był fizycznie mocny, to jeszcze był szybki, no i dość odporny psychicznie. Po zdobyciu mistrzostwa przeciwko Lakersom grał w Bullsach jeszcze dwa sezony, do sezonu 2005-2006 i w 2006 podpisał czteroletni kontrakt za 60 milionów z Bullsami. To był pierwszy tak duży kontrakt podpisany <laughs> za zawodnika, który tak mało robił w ataku. Dzięki niemu tacy zawodnicy jak Joakim Noah, Rudy Gobert powinni lizać go po piętach, ponieważ dzięki niemu są w stanie zarabiać takie pieniądze. Gobert <laughs> myślę, że tylko dzięki temu, że Big Ben przetarł te szlaki, że obrona potrafi być spektakularna, potrafi być fajna i potrafi się sprzedać i jest ważna, co pokazały finały Detroit przeciwko Lakers. Dostał te pieniądze. Szkoda, że nie został w Detroit. No ale po przejściu do Chicago z drużyny, która była dziewiątą obroną w lidze, okej, nie jest najgorzej. Nie mając wtedy żadnych zmian poza Big Benem, wskoczyli na pierwsze miejsce w obronie w lidze. No to jest przeskok straszny. I jeszcze jedna ciekawa rzecz. W play-offach 2007, czyli w jego pierwszym sezonie, kiedy grał w Chicago już, w pierwszej rundzie zmierzyli się z obecnymi mistrzami ligi, czyli Miami Heat, w których grał Shaq i również wygrali. No cóż, wtedy to Miami miało pecha. Niestety Shaq miał też pecha do Big Bena. Niestety w drugiej rundzie Bullsi przegrali już z jego byłą drużyną, czyli Detroit Pistons, którzy mimo jego odejścia jeszcze dwa razy awansowali do finałów konferencji, ale tam dwukrotnie odpadali. Przede wszystkim spadła im strasznie średnia zbiórek oraz po prostu obrona pod koszem. Pokazał to w szczególności LeBron, który w jednej kwarcie rzucił im 24 punkty i większość ze wsadów i wjazdów. No, gdyby tam stał Big Ben i patrolował swoimi blokami, a nawet całym zasięgiem straszył, no to myślę, że byłoby odrobinkę inaczej. Ostatnią rzeczą, którą chciałbym powiedzieć o Big Benie, jest na pewno to, że jest notorycznie pomijany przy wyborze do Hall of Fame. Już pomijając to, że w obronie był tytanem i geniuszem, a w ataku trochę go brakowało, to on pokazał, że można sprzedawać obroną bilety. Więc ja wiem, że takie rzeczy są ważne dla NBA. Reklamy, sprzedaż, to jest dla nich mega ważne, więc dla mnie powinien do Hall of Fame dołączyć. Jeśli wygrywasz 4 razy Defensive Player of the Year nad takimi zawodnikami jak Tim Duncan i Kevin Garnett, no to wiedz, że naprawdę jesteś kotem w obronie. I to nie jest takie wybieranie jak w tym roku, że Milesowi Turnerowi damy Defensive Player of the Year, bo ma najwięcej bloków w lidze. <laughs> Nie. On wtedy robił miazgę. I dzięki niemu Detroit byli tak dobrą drużyną na początku lat 2000. Dobra, z mojej strony to wszystko. Big Ben w mojej opinii był świetnym obrońcą. Ja uwielbiałem patrzeć na jego grę. To jak przestawiał tych zawodników w obronie, jak skakał do tych bloków i wywalał ją w ósmy, 10. rząd, czy na połowę boiska. No i creme de la creme, jego blok na Shaqu, kiedy tamten już grał w Miami, kiedy go po prostu wdusił w ziemię. Po prostu złoto. Dobra, dajcie znać, kogo wy byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku oraz co myślicie o Big Benie Wallace'ie. Dobra, z mojej strony to wszystko. Do usłyszenia. Na razie, cześć.